Siemano widzowie, z tej strony nie kto inny jak Atinford. Yy, dzisiaj sobie, a jeszcze przed tym zapraszam nas na mojego nowego Discorda, który no odświeżyłem go ostatnio, tak jakby. Czy oczywiście wy na nim jeszcze nie byliście, co nie? Ale no był inny, yy, wysłałem na gdzieś tam na kanale chyba na społeczności. Yy, wstawię oczywiście jeszcze będzie albo w przypiętym komentarzu pod tym filmem, albo w opisie. To zależy w, w co mi się będzie chciało. A my już bez względnego przedłużenia yy, lecimy do filmu, a jeszcze przedtem napiszcie, który skin wam się podoba z tych tutaj wszystkich. Mi się oczywiście podoba to o, ten zestawik, którego niestety jeszcze nie posiadam, ale już jutro go będę posiadał, także na najbliższym odcinku będzie. Powinien być. A też mi się by, a też mi się podoba ten tutaj skinek, ale go nie kupuję. W ogóle napiszcie, czy wam ten topór mistrzów się podoba, czy nie, bo mi zdecydowanie się on nie podoba. Bo znaczy nie no, podoba się, ale nie, nie radzę wam go kupywać, wiecie chyba dlaczego. No, a więc my już lecimy w cyk. W ogóle stawcie też łapeczkę, a my już się widzimy w grze. A więc my już jesteśmy tutaj w gierce. Oczywiście byłem wcześniej, ale dopiero teraz wam to pokazałam. A tak w ogóle to polecimy sobie chyba na y, raft. I tak w ogóle dla ciekawych ubrałem skinka Duma. Napiszcie w komentarzach, czy też go macie. Ja już mam oczywiście odblokowany drugi styl, ale akurat nim nie gram, no bo, no bo po prostu jest za jasny, tak? A wy napiszcie, czy też macie odblokowany pierwszy, drugi styl, czy nie macie karnetu. Olaf kozacko, nikt nie leci. No i chłopie. No i jest easy z wallhackiem. Ja, dobra, sofą to co mówiłem.
Ale mam pierwszy sk- skrzynkę. Właśnie wiem, że są takie lagi, ale yy... nie no, mój aim jest tragiczny z tego. U. Aha! To nieźle mnie trafił. Mam pomysł teraz na odcinek. Zagramy sobie jeden na jeden z typami. I jak się trafi Polaczek, to oczywiście go wrobimy, że jesteśmy słabi, że wiecie, co nie? Oczywiście mapa Jake Oba, y, tutaj w, po, będziecie mieli w komentarzu, jeśli tego Citiego mapę będziecie mieli w komentarzu, yy, ten, będziecie mieli w komentarzach, w komentarzu, o dobra, czekaj, sporo, będziecie mieli w komentarzu kod do mapy, jak ktoś chce. Ktoś tam mnie zabrał, wysłał. Oho. Chyba kto co? A. A, super. Z takimi lagami przecież on mnie porobi, no. Nie, ja nie mam z nim szans, jak mam takie lagi, nie? Dobra. Także to był taki żarcik z filmikiem. Yy, filmik będzie oczywiście, jak poprawią się lagi. Yy, no, a tak, no ja się już z wami żegnam i na razie.